Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na drugą część odpowiedzi na moje pytania do pana Jana. W tym czasie jeszcze dopytywałam o różne sprawy, więc no, też będzie mi trudno to może czasami tutaj jakoś połączyć, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, więc nie będę długo Wam wstępu robić. Przypomnę Wam tylko, że ostatnie nagranie kończyło się na tym momencie, kiedy pan Jan widział sąsiadów z drugiego majątku na wyjeździe z Poradza. I te osoby były na zewnątrz, to nie były jakieś osoby w samochodzie czy na swojej posesji, tylko to były osoby na ulicy, które najprawdopodobniej wcześniej siedziały na przystanku autobusowym. No i e, szły, przechodząc ulicę na skrzyżowaniu z Poradza na trasę sto czterdzieści osiem. Zaczynam od tego, bo myślę, że jest to dość ciekawa kwestia, bo nie wiem dokładnie, co to były za osoby i czy były przesłuchiwane, bo właśnie w tym czasie, no to to są ważni świadkowie. Może widzieli busa białego, może widzieli jakieś samochody, um, może coś ciekawego zauważyli. No w każdym razie <clears throat> ja po tym, jak już wszystkie odpowiedzi pana Jana wam nagram, to oczywiście będę się przyglądać możliwościom poszukiwania dalszej prawdy, że tak powiem, co rzeczywiście się wydarzyło. Ja zakładam, że ta wersja wydarzeń jest prawdziwa, bo najprawdopodobniej jest tą samą wersją, którą pan Jan podał policji na przesłuchaniu. No i dlatego jest dla mnie tak ważna, że będę się od niej jakby odbijać, poszukując informacji właśnie czy o busie, o której rzeczywiście był godzinie, a może to był jakiś inny bus, bo pan Jan tutaj, jak pamiętacie, wspominał, że ten bus był z zasuwanymi drzwiami, więc takich drobnych kwestii, które tutaj warto podjąć i rozeznać, jest i będzie bardzo dużo, więc no właśnie zapraszam Was na tą drugą część odpowiedzi na pytanie pana Jana, od pana Jana. Jak wyglądała pana trasa w Naćmierzu? Czy minął pan majątek gospodarzy, jadąc do dwóch kupek kamieni? To jest dość takie bardzo takie fundamentalne, że tak powiem, pytanie, bo jeżeli myślałam sobie, że pan Jan nie minął tych gospodarzy, tylko pojechał najpierw prosto, zrobił takie koło gdzieś może przy jeziorze Klępnickim, może w tych lasach i wrócił tą drogą do tych gospodarzy i dopiero wtedy ich minął. A może właśnie gdzieś z biogazowni robił jakieś koło od tyłu i właśnie dlatego tam wyjechał. I tylko raz mijał gospodarstwo um, tych, tych dwóch państwa, którzy są świadkami w tej ważnej sprawie. Więc pan Jan odpowiada tak.
O, dzień dobry panie, pani Olu. Yy, chodzi teraz na, na te dalsze pytania, co pani tam miała. Odpowiem pani też na kilka, może postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Yy, czy minął pan majątek gospodarczy jadąc? Tak, no mają, majątek, no tak, po prawej stronie. Ostatni budynek był po prawej stronie, co wracałem z powrotem i tych państwa właśnie się pytałem o te kamienie, czy to są kamienie. Tak, mijałem.
I myślę, że jest to ta sama informacja, którą podała nam już kiedyś Olga, mówiąc, że na pewno właśnie pan Jan tak jechał. Myślę, że też to wie, dlatego że pan Jan kiedyś pokazywał tą trasę. Ta trasa była już też wcześniej wskazywana, kiedy pan Jan pokazywał trasę temu detektywowi Andale, jeżeli dobrze odmawiam nazwisko, przepraszam, jeśli nie. I wtedy no, rzeczywiście minął to, to gospodarstwo w Naćmierzu. I to jest też ciekawe, że wiemy, że oni kosili trawę, robili porządki, sprzątali przed swoją posesją w Naćmierzu. No więc wydaje się, że powinni być tam długo, dużo wcześniej jakby, natomiast no nie są świadkami tego, że pan Jan mijał ich gospodarstwo, jadąc w kierunku kamieni w Naćmierzu, tych za już Naćmierzem, w kierunku tego rozwidlenia polnego. No i tu stąd jest ważne pytanie do pana Jana. Jeśli minął pan rzeczywiście to gospodarstwo, jadąc w kierunku kamieni, to czy gospodarze już wówczas stali na zewnątrz swojej posesji?
Nie, jak jechałem w tamtą stronę, to ja nikogo nie widziałem. Dopiero jak wracałem od kamieni, to dopiero widziałem dwoje państwa starszych, którzy właśnie oni tam chyba sprzątali koło domu, mi się zdaje.
Czy potwierdza pan, że w Naćmierzu przejechał pan kilkaset metrów drogą polną do dwóch kupek kamieni większej i mniejszej? Zatrzymał się pan, wysiadł z samochodu i obejrzał kamienie przy obu kupkach.
Tak, ja przy tych kamieniach wysiadłem, bo obejrzałem te kamienie, jakie one są, bo była ta właśnie mniejsza i duża kubka. Tak, tak jak pani mówi, tak, wysiadałem i później wsiadłem z powrotem i wróciłem. Z powrotem przez Naćmierz do domu.
Czy potwierdza pan, że następnie zawrócił pan z powrotem do Naćmierza, gdzie obok pierwszego domu po lewej stronie spotkał pan mężczyznę i kobietę, których zapytał pan o właścicieli owych kamieni?
Tak, przy tej dużej kupce kamieni ja zawróciłem i wróciłem z powrotem tą samą drogą, co, co przyjechałem. I wtedy spotkałem te, te dwoje państwa, którzy sprzątali koło domu.
Tutaj właśnie dopytałam, mam nadzieję, że będzie łatwo mi tą głosówkę teraz znaleźć. Dopytałam pana Jana, czy przypadkiem nie widział jakichś ludzi tam na tym rozwidleniu drogi polnej, a czy może jakieś kombajny, czy inne maszyny polne właśnie miał w zasięgu wzroku, czy może była tam cisza zupełna i nikogo dookoła niego.
Nie wiem, ja tego nie pamiętam, czy tam coś było na polu, czy nie było na polu. Nie powiem pani, bo nie pamiętam.
Czy był pan może oglądać kamienie na cmentarzu w Naćmierzu?
Nie, nie oglądałem żadnych kamieni na cmentarzu, bo ja nawet nie wiem, gdzie jest cmentarz w Naćmierzu.
Czy potwierdza pan, że z Poradza wyjechał pan około ósmej trzydzieści do Naćmierza, a do Łobza przyjechał pan około dziewiątej piętnaście, dwadzieścia, czyli tak jak mówi pani Agnieszka?
Tak, ja wyjechałem jakoś ósma trzydzieści, kamera mnie tu złapała na wyjeździe z Poradza ósma trzydzieści sześć albo ósma trzydzieści osiem, bo tak było na kamerze o tej godzinie, tak. I w domu byłem jakoś piętnaście dwadzieścia po, po dziewiątej. Tak, tak jak mówiła Agnieszka, bo Agnieszka nawet mówiła o kryminalnych, że, że o tej godzinie wróciłem, bo tak jakoś było to.
Czy między godziną ósmą trzydzieści a dziewiątą piętnaście zatrzymał się pan i wysiadł z samochodu terenowego Isuzu tylko w Naćmierzu, w pobliżu dwóch kupek kamieni oraz domu starszego pana i pani, których pan zapytał o te kamienie przy drodze polnej?
Jak zajechałem do Naćmierza, z domu jak wyjechałem z Poradza, pojechałem do Naćmierza, to tylko tam wysiadałem przy kamieniach, nie, nie, i przy tym, przy domu tego starszego, starszego państwa, co się pytałem o te kamienie, to koło nich też wysiadłem. I dopiero później wysiadałem w domu, nigdzie, nigdzie po drodze nie wysiadałem.
Czy potwierdza pan, że do Naćmierza pojechał pan przez Bełczne i skrzyżowanie w Naćmierzu, gdzie skręcił pan w prawo do Naćmierza?
Tak, jak jechałem do Naćmierza, to jechałem przez Bełczną, do Przemysławia, na Krzyżówce w prawo, w stronę Naćmierza jechałem, tak.
Czy potwierdza pan, że z powrotem tą samą drogą pojechał pan bez, bezpośrednio do Łobza drogą wojewódzką sto czterdzieści osiem, a nie do Poradza polnymi drogami?
I z powrotem jak wracałem, to tak, jechałem główną drogą do, do domu tutaj na Kolejową.
Czy pojechał pan bezpośrednio na ulicę Kolejową w Łobzie?
Nie powiem pani jakimi ulicami, bo to była główna, ta główna droga ten, na tym tak zwany plac trzeciego marca w Łobzie, skręciłem w lewo na dół do poczty, do ronda, na rondzie prosto i tam takim, takim zygzakiem dojechałem do domu. Nie pamiętam, nie wiem jakie to są ulice, a nie będę pani teraz myślał. Nie chce mi się szukać.
Czy siódmego października wymienił pan olej w samochodzie?
Nie, miałem zamiar wymienić, ale że takie zamieszanie było policji tego wszystkiego, siódmego nie wymieniałem. Prawdopodobnie to mi się zdaje, bo to był czwartek lub piątek. Wtedy wymieniałem właśnie te oleje i filtry w Golfie.
I tutaj dopytałam rzeczywiście o tę biogazownię, jaka była kolejność e, tych e, podróży pana Jana.
Panie Olu, było tak, rano przyjechałem do Poradza, to było pół do siódmej. Pojechałem do tego właśnie Naćmierza, to była godzina ósma trzydzieści, ósma trzydzieści osiem, coś takiego, bo kamera pokazała. Z tego Naćmierza pojechałem do domu. Przyjechałem z powrotem do Poradza około dziesiątej dwadzieścia, dziesiąta trzydzieści. Przed jedenastą wyjechałem właśnie do, na tego, do tej biogazowni. Wróciłem do, do Poradza później z moim tatą, bo to z moim tatą wyjechałem do biogaz-, biogazowni, wróciłem z powrotem do Poradza. I wtedy, jak wróciłem do Poradza, mojego tatę zostawiłem i pojechałem na Łobez. I wtedy przed dwunastą wróciłem z, z powrotem do Poradza.
Jadąc do biogazowni z ojcem, pojechał pan na skrzyżowaniu w lewo w dół do Przemysławia, bo Przemysław jest, y, zawiera biogazownię, ale większość budynków mieszkalnych jest w dole i trzeba skręcić w lewo, a biogazownia jest na prawo. Czyli jadąc do biogazowni z ojcem, pojechał pan na skrzyżowaniu w lewo, w dół do, do Przemysławia, gdzie spotkał pan starszego pana, którego zapytał pan o drogę do biogazowni. Gdzie to dokładnie było i jak wyglądał ten starszy pan? Czy była to żywa osoba, czy może był to właśnie mm, ten wyrzeźbiony starszy pan, który stoi na przystanku autobusowym, czyli figura?
Tak, jadąc do tej biogazowni, bo <laughs> to, to może takie trochę dziwne jest, ale yy, skup zboża wiedziałem, gdzie jest, ale ta biogazownia, no to nie wiedziałem, dlatego zjechałem pierw do Przemysławia. Pytałem się takiego starszego pana, gdzie tu co jest. On mnie dopiero powiedział, pokierował, powiedział tam, gdzie skup zboża. No i z Przemysławia wróciłem się na główną drogę, skręciłem w lewo. Pod wiaduktem pojechałem w prawo, tam na tą biogazownię, żeby się dowiedzieć numer telefonu do tego pana, którego są kamienie. Nie, ta osoba była przypadkowa, to jest jak się zjeżdża tu do Przemysławia, nie pamiętam, tam jest taki rząd takich mieszkań, czy jak to tam można powiedzieć, po lewej stronie, ta pierwsze, pierwsze drzwi po lewej stronie, tam się pana pyta.
Kogo pan spotkał i z kim pan rozmawiał w biogazowni, czyli suszarni, bo to jest kompleks podzielony, ale prowadzi do nich jedna droga.
A w biogazowni ja rozmawiałem z pracownikami, nie wiem, pierwszy tu był na jakiejś wadze, później dopiero drugie, tam druga taka budka w biurze ktoś to był, ale kto to był, nie wiem, bo ja ludzi nie znam tam, kto tam pracuje.
Czy siódmego października był pan na dzierżawionym stawie w Przyborzu?
Nie, nie, siódmego października ja u siebie na tym dzierżawionym stawie nie byłem na Przyborzu.
Ile czasu spędził pan u pani adwokat?
A to ilu pani adwokat spędziłem czasu, to nie wiem, bo to Agnieszka była ze mną, to, to nie wiem, no to my żeśmy razem byli, bo pierw do banku, czy do banku, później czy pani adwokat, nie pamiętam kto był pierwszy, co jak. To nie powiem, bo jeszcze w tym, że pamiętam, że my żeśmy jeszcze wtedy czekali, bo żeśmy jeszcze oma- później omawiali tą sprawę z Tomkiem, co jak tam wszystko przed tą rozprawą, co będzie. No tam no chwilę nam zeszło, a ile to czasu? Nie powiem pani, naprawdę, nie, nie wiem, a nie będę pani zmyślał, bo znowu coś wyjdzie, jakaś niedomówienie czasowe.
Czy rozmawiał pan bezpośrednio z panią adwokat, czy z asystentką pani adwokat w sprawie godziny rozprawy?
Nie, ja rozmawiałem bezpośrednio z panią adwokat.
Czy potwierdza pan, że był pan dwa razy w banku przed południem i dwa razy po południu?
Tak, w banku byłem dwa razy przed, przed obiadem i dwa razy byłem po, po obiedzie tak zwanym w banku.
Podczas której wizyty w banku widział pan swojego brata Tomasza? O której to było godzinie?
Tomka widziałem pierwszej, czy na... Nie, na pierwszej było dużo ludzi, na, dru na drugiej, na drugiej wizycie, wizycie w banku to widziałem Tomka z Katarzyną.
Po jakim czasie od opuszczenia posesji przez dzieci wyjechał pan do Łobza na rozprawę sądową?
Nie, nie, to jak dzieci, ja widziałem dzieci jak poszły do Katarzyny, no ile, z pięć minut? Z pięć minut po, po tym pojechałem, pojechałem właśnie na Łobez, mówię, bo jeszcze ten bank i dopiero, dopiero była rozprawa.
Tutaj dopytałam też o tę kwestię dzieci, bo na pierwszym filmie pan Jan nie odpowiedział, czy dzieci widziały go, kiedy o siódmej pięć pani Beata wychodziła na przystanek autobusowy. I chciałam dopytać, czy jest to prawda, że dzieci mogły go nie widzieć przez to okno, kiedy właśnie pobiegły do cioci Kasi.
Nie, to jest nieprawda. One, one widziały, bo to jeszcze nawet Agnieszka też słyszała to, jak ja z nimi rozmawiałem przy oknie, bo one podeszły do mnie do okna, z powrotem wróciły się. Dlatego, dlatego nie wiem, dlaczego one tak mówią, ale Agnieszka to to samo słyszała.
No ale jeszcze to wcześniejsze pytanie, czy rano mogły pana widzieć?
Nie, nie, rano mnie nie widziały, to nie, rano nie. Jak wychodziły, to nie. Nie chciałem rano, bo, bo zawsze jak rano tak one przyjeżdżałem szybciej, one rano wychodziły do mnie, no to, to Beata się darła na nie, że bo na autobus się spieszy, bo ona zawsze wychodziła na ostatnią chwilę. Na autobus się spieszy na to, a ja wtedy miałem dzień wolny, mówię, dobra, na spokojnie, niech ona sobie idzie, po południu się z dziećmi zobaczy. No i wyszło jak wszystko jak wyszło.
Gdzie pan był, gdy pani Agnieszka zadzwoniła do pana z informacją, że zaginęła pani Beata?
Byłem przed, przed sądem, jak Agnieszka mi zadzwoniła o, te, o Beatę. Wtedy akurat pani adwokat do mnie dochodziła. Ja jeszcze pani adwokat mówiłem, że taka sprawa jest, no mówi pani, a pani adwokat mówi, nie, no może, może faktycznie ona gdzieś poszła na jakieś zakupy, może coś gdzieś pojechała, bo to różnie bywa, tak? Dlatego no, dla, dla mnie to było dziwne, że już zaginięcie. Jakie zaginięcie, o co chodzi, jak tutaj człowiek ma prawo gdzieś na jakieś zakupy iść, czy coś, telefon też ma prawo, tam nie wiem, bateria się rozładować, czy co, no tak mi, tak ja z panią adwokat doszłem do takiego wniosku, dlatego się nie przejmowałem tym za bardzo, no bo jak?
Czy telefon komórkowy nie towarzyszył panu wyłącznie podczas podróży do Naćmierza oraz yy, yy, do Łobza, skoro nie pojechał pan bezpośrednio do yy, Poradza, bo gdzie był ten telefon, czyli pojechał pan do Łobza najpierw, a dopiero potem do Poradza. Czy cały ten czas, czyli od godziny ósmej trzydzieści do około dziesiątej trzydzieści, kiedy z Agnieszką przyjeżdża pan już do Poradza, cały ten czas nie był pan w posiadaniu swojego telefonu komórkowego?
Nie, no telefonu nie miałem, bo tutaj mówię, u rodziców został na dole, a nawet Agnieszka dzwoniła tylko do mnie chyba z raz na ten telefon, co tam, co, co, co było, nie pamiętam, tak, ona więcej chyba nie dzwoniła nawet, tylko z raz tylko dzwoniła do mnie na ten, na, na ten numer, to co mi się przypomina.
Czy zabrał pan swój telefon z domu w Poradzu przed wyjazdem do biogazowni?
Tak, jak jechałem do biogazowni, to wziąłem telefon ze sobą, tak.
O której pojechał pan do biogazowni?
Do biogazowni pojechałem przed dziesiąta trzydzieści, tu kawę wypiłem, no to z dwadzieścia minut, no to przed jedenastą to było, no to jakoś nie wiem, za dziesięć jedenasta mogło to być, jakoś tak, jakoś tak w tych godzinach pojechałem do biogazowni.
Czy miał pan już przy sobie telefon, gdy jechał pan do biogazowni?
Tak, przez resztę dnia miałem telefon przy sobie, cały czas, już później telefonu nie zostawiałem, cały czas miałem przy sobie telefon.
Czy w ciągu dnia próbował pan skontaktować się telefonicznie z panią Beatą?
Tak, dzwoniłem kilka razy do Beaty, ale telefon był tak jakby wyłączony, nie było w ogóle sygnału.
O której godzinie dzwonił pan do pana Maca w sprawie kamieni?
Do Maca dzwoniłem tak jak tam byłem, no to może była która to, jedenasta godzina, po jedenastej parę minut mogło być, jak tam zajechałem do tej biogazowni, no to jedenasta parę minut po jedenastej dzwoniłem do Maca.
Ile razy przebierał się pan w ciągu dnia, gdzie to miało miejsce i jakie ubrania pan zakładał?
Raz się przebierałem, bo jak tutaj od rodziców wyjechałem, bo tu się nie przebierałem, bo tu nie miałem takich, nie miałem brudnych ciuchów, bo tu się przebierałem, jak mam, miałem smary czy coś, no to się wtedy przebierałem. Ale tak, tu się nie przebierałem rano, tylko pojechałem do biego tam do tej, do tego Naćmierza. Do tego Naćmierza, z Naćmierza pojechałem do domu, w domu się przebrałem i już do końca dnia byłem w tych ciuchach, co się przebrałem w domu.
W co był pan ubrany, wyjeżdżając rano z Łobza do Poradza?
A ja teraz nie pamiętam, co ja byłem ubrany, no spodnie, bluza, ale co tam było ubrane dalej, to ja nie powiem, kurtka jakaś. To ja pani nie powiem, co ja byłem ubrany.
Czy przebierał się pan rano po przyjeździe do Poradza? Jeśli tak, to w co i gdzie?
Nie, bo ja jak przyjechałem już tutaj do Poradza, to ja już się nie przebierałem. Już się nie przebierałem, bo nie miałem po co się przebierać. Bo ten olej to wszystko miałem dopiero po południu sobie zmieniać. Mówię, to po co, przed, przed sądem będę się smarował w smarach, no to nie było sensu. To lepiej po rozprawie było to wszystko przebrać się i, i zmieniać te oleje i na spokojnie, a nie tam wariować. A może coś bym, a jakby się jakaś śruba urwała mi przy tym, czy coś, co, co, ja co ja bym wtedy zrobił? Na szybkiego coś kombinował, cudował, żeby coś robić, żeby jechać samochodem? Nie, dlatego ja chciałem to po południu zrobić, po rozprawie, no ale wyszło jak wyszło.
Wyjeżdżając rano z Łobza do Poradza. Czy przed wyjazdem do Naćmierza przebrał się pan z powrotem w ubrania, które miał pan na sobie w Łobzie? Jeśli tak, to w co? I co zrobił pan z ubraniem, które nosił pan w Poradzu?
Nie, tego dnia się tylko raz przebierałem.
Czy rodzice byli już w domu, kiedy przyjechał pan do Poradza z Agnieszką około dziesiątej dwadzieścia, dziesiątej trzydzieści?
Tak, przyjechałem z Agnieszką dziesiąta trzydzieści, to już rodzice byli w domu.
Skąd zna pan wymiary walizki pani Beaty?
Wymiary walizki znam, dlatego że jeszcze zanim ja się z domu wyprowadziłem, to ta walizka w domu była. To ona już była, to ta walizka kilka lat już w domu była tutaj u nas. Dlatego wiem mniej więcej, jak, jak ona wyglądała.
Czy wśród rzeczy Beaty po jej zaginięciu zauważył pan zniszczone białe sportowe buty Nike z niebieską łyżwą?
Nie, takich butów ja u Beaty nie widziałem.
O której godzinie w sobotę, czyli piątego października, kiedy pani Beata była na wycieczce, testował pan silniki z ojcem?
Te silniki sprawdzałem, nie pamiętam, to było dziewiąta, dziewiąta, jedenasta, w tych godzinach coś koło tego mogło być, może pół do dziewiątej. W tych godzinach, w tych godzinach mogło być tak, że to właśnie to sprawdzałem to.
Do jakiej wysokości drogi z kamieniami pan dojechał? Czy minął pan rozwidlenie drogi polnej w kierunku lasów? Jeśli tak, to w którym kierunku pan dalej pojechał i gdzie zawrócił?
Nie, właśnie tam, tak jak pani pokazuje, mi dojechałem do tego rozwidlenia i na tym rozwidleniu zawracałem, bo tam właśnie były te kamienie. Dalej już nie jechałem.
Tutaj dopytałam jeszcze pana Jana o te samochody, bo kiedy zapytałam się, jakie samochody stały na posesji, to pan Jan nie wymienił e, samochodu pani Beaty.
Nie, wszystkie samochody są sprawne, no znaczy wszystkie. No Daihatsu nie odpala do tej pory, on stoi, ale on nie odpala. Peugeot jest sprawny, też był na posesji, z którego Beata tak od, e, odkręciła tablice rejestracyjne, żebym nigdzie nie pojechał. To tak, no i ten, a Daihatsu nie odpala, to ja nie wiem, czy, to, czy on był sprawny wtedy, czy był, nie był, nie był sprawny. To, co ja mam kluczyk ten dorabiany, bo oryginalnego kluczyka nie mam, to na tym dorabianym kluczyku jest y, samochód niesprawny, bo prawdopodobnie ma immobilizer i, i dlatego samochód nie chce odpalić. No a ten samochód, który pani teraz wystawiła, no to jest teraz świeży samochód, bo ja się zamieniłem, oddałem Mercedesa za ten samochód, zamieniłem się po prostu.
No i tyle, moi drodzy. Będziemy teraz mieli czas, przestrzeń na to, żeby pochylać się nad tymi odpowiedziami. Ja sama jeszcze tak dogłębnie się im nie zastanawiałam. Oczywiście one będą dla mnie bazą do poszukiwania tej, tego prawdziwego, rzetelnego harmonogramu dnia zdarzeń, dnia siódmego października zaginięcia pani Beaty.
Mam nadzieję, że będziecie mi w tym towarzyszyć. Mam nadzieję, że dalej będziemy poszukiwać prawdy i tego, co rzeczywiście stało się z panią Beatą. Na dziś już Wam dziękuję, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Proszę oczywiście o subskrybowanie mojego kanału, jeżeli tego nie zrobiłeś i jesteś zaciekawiony sprawą, sprawą zaginięcia pani Beaty, jak i również różnymi tematami true crime, czyli kryminalnymi. Pozdrawiam, pa!